Witam, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj z cyklu piętnastominutówek pokażę Wam gameplay gry Limbo. Gra jest tylko i wyłącznie dostępna w formie cyfrowej, e, czyli możecie ją sobie zakupić w PlayStation Store. E, w tej chwili za czterdzieści siedem złotych. E, jest to gra właśnie e, pokazująca to, że tak naprawdę nie potrzebujemy ekstra mega hiper grafiki, żeby zrobić coś naprawdę interesującego. Bardzo cenię takie gry. Tutaj e, ta grafika jest zrobiona, można powiedzieć, artystycznie. To jest wszystko w odcieniach szarości. E, co mi się bardzo podoba, tutaj animacja jest rewelacyjna. Ja już tak jak wielokrotnie podkreślałem, cenię gry z dobrą animacją. Jak widzicie, tutaj jest sadystycznie, smutno, taki posępny klimat. Jest to platformówka z elementami logicznymi. Ja wam tutaj może pokazuję, jak to wygląda. Ona mi trochę przypomina takie stare tytuły typu Another World, yy, czy nie wiem, na PlayStation jeden Heart of the Darkness. Nie wiem, czy kojarzycie taką gierkę. Choć tutaj jest w bardziej posępnym klimacie, ale bardzo mi się ona tutaj podoba. Możecie bardzo szybko zginąć, właśnie tak jak tu pokazałem. Moment i, i już jest po was. Także jest sadystycznie. Dobra, teraz będziemy grali normalnie. Miejscami trzeba pokombinować, trzeba poskakać, jak to w platformówkach bywa. Dobra, lecimy dalej tutaj. Mnie ta gra zauroczyła. Z tego co czytałem, bo jej nie posiadam w pełnej formie. Jest trochę krótka z tego co ludzie narzekali, ale ja się tutaj nie chcę wypowiadać, bo tak jak mówię, nie mam tej gry. Ale będzie to następny zakup mój. Jak widzicie, jest tutaj różnorodnie, ta animacja naprawdę fajna. Mnie to urzekło wszystko tutaj tym klimatem. Jest taki surowy klimat, nie potrzeba wodotrysków, nie potrzeba jakichś Bóg wie cudów, żeby sobie fajnie jakąś grę pograć. Tylko liczy się dobry pomysł, to czego brakuje w dzisiejszych czasach twórcom, twórcom. Wszyscy stawiają na znane I P, czyli wychodzą tasiemce rodem Assassin's Creed, Assassin's Creed dwa, Assassin's Creed Brotherhood i po kolei, po kolei stawiają, bo wiedzą, że to się sprzeda. Tak samo Modern Warfare czy kupę innych gierek. A brakuje tak naprawdę nam na rynku świeżości, co bardzo mnie cieszy, że od czasu do czasu pojawia się firma, która po prostu leje na jakieś tam wyświechtane I P i robi coś naprawdę nowego.
Tutaj należą się twórcom bardzo duże brawa. Zobaczcie, jak tutaj fajnie te warstwy pokazane. O, mamy pułapkę. Widzicie, trochę kombinowania, później oczywiście jest trudniej. Ja tą grę ogólnie polecam bardzo. Macie możliwość, sobie zassajcie demko, bo warto. Jest to gra, która ogólnie mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie. Także ja tutaj widzicie się ochy i achy moje. Patrzcie, jak to fajnie to wszystko animacyjnie zrobione. I niepotrzebne tutaj jest jakieś trzy D, jakieś super, hiper, ekstra efekty i, i tego typu rzeczy. Ja tutaj już raz grałem, także ja wiem, co tutaj zrobić. Ale fajnie wpadać tutaj na te pomysły. Którędy, co, jak i w ogóle. Dawno mi właśnie brakowało takiego platformera w cudzysłowie dla dorosłych. Czyli tak jak mówiłem, gry typu Flashback, gry typu Another World. Czyli gry, gdzie można poskakać, ale nie jest to wszystko przesłodzone jakąś cukierkowatością, tego typu rzeczami, gdzie mamy pięknie uśmiechających się bohaterów. Tylko coś takiego dla starszego odbiorcy. No jeszcze za mało to przepchnąłem. Tutaj widzę, kamera mi na tych szarościach gubi ostrość, no ale trudno. Jakość jaka jest, taka jest. Normalnie gra jest bardzo wyraźna, także tutaj nie sugerujcie się. O, widzicie, jak szybko można zginąć. <laughs> Mamy tu jakiegoś pajączora. Tu jest pułapka, musimy zrobić taki knif, że tutaj się odbić i zginąć. <laughs> Niech sobie potupie kilka razy, to spadnie ta pułapka, która tam była na drzewie wcześniej. Jest, spadła, bo było słychać klank. A jeszcze, jeszcze kawałek. Czyli musimy podrażnić pajura. No, teraz spadła. No i pajączek pozbył się jednego odnóża. No, musimy go bardziej powkurzać. Aj, trochę za blisko. Aj, jeszcze za blisko. Trochę trzeba pokombinować. No, pozbył się drugiego odnóża. No i my pozbyliśmy się życia, bo za blisko stanąłem. Zobaczymy, czy trzeba będzie to od nowa robić wszystko. No, trzeba będzie od nowa. Dobra, mamy czas. Mamy piętnaście minut. Akurat to demko tutaj nie jest za długie, ale w zupełności pokazuje nam artyzm tej gry, że jest to coś więcej niż jakaś zwykła, popierdółkowata platformówka, co bardzo mnie cieszy. Powinno być więcej takich gier robionych jak dla mnie. No i ostatnie odnóże. I znowu się wpierniczyłem. No jak pech to pech. Oczywiście jak ktoś chce coś komuś pokazać, to zawsze nie wychodzi, także... Dobra, do trzech razy sztuka.
No, jedna łapa. Pająk Leon! Dobra, na tą trzecią trzeba czekać, bo już właśnie tutaj polowała <laughs> na mnie. No. Trzeba to wymierzyć, żeby znowu mnie nie nadział. Ok, i mamy po pajączku. Pajączek spiernicza na drzewo. A my możemy tutaj dalej przemierzać tą krainę. No ja myślę, że ja będę kończył, bo tutaj akurat to demko się kończy. To jest dość krótkie demko. Widzicie, jak to wygląda, w jakim klimacie to jest gra. E, Mi już tutaj te demko się będzie kończyć, także ja myślę, że zachęciłem was do tej gry. Jest ona bardzo fajna moim zdaniem. I zastanówcie się, czy chcecie kontynuować, jak tutaj napis wskazuje, czy chcecie olać tą grę. No dla mnie gra jest bardzo dużo warta. Jeżeli chodzi o sam proces tworzenia tej gry, to tutaj naprawdę jest to zrobione bardzo fajnie. Także ja polecam, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej gameplay. No i trzymajcie się, na razie, hej!